No dobra, czyli dobrze było.
Nie mogłem nikogo... Ej, czy łapy detektywa trzymają między rundami? Czy nie? Ktoś wie?
Nie wiem.
O, sad.
O kurwa, ale rzeź.
Ej,
Przecież Blaszka zamienił się w Norfa, zajęł i odmienił się przy mnie z Norfa Blaszka.
no. Chyba Norf był loverem z Neurachtem, albo mi się wydaje, bo Neuracht się po prostu
A Blaszka co zrobił? Zamienił się przy was.
Zamienił się w Norfa.
Znowu mamy killera jednego mniej.
A to nie Norf we mnie?
Single impostor.
No. Blacha się już zajęła akcji. <laughs> Brat się
No to nie...
O, no i wszystko.
Nie trafił chyba, jak chciał kogoś wywołać.
No nie, bo wiedzieliśmy... Nie no, wiedzieliśmy... No tak, nie no.
A drugim impostorem jest ewron.
Wiadomo, że był O
A dlaczego?
Ale dzisiaj Wowik będzie. Oj, oj, oj.
Czemu?
Nie, czemu?
Czemu?
Ja mam perfekcyjne alibi.
Czemu ewron?
No halo,
Czemu ewron?
No tak to wyglądało. Znaczy...
Co wyglądało?
Dobra, Nara, nie skip, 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 To ja
Dobra, okej. Tak to wyglądało.
Dobra,
Mnie nawet nie było przy tych ciałach.
Zobaczmy, ile osób zagłosowało na Ewrona. Tak z ciekawości.
Egze na Ewronie jest.
Zajebisty argument, tak to wyglądało. No dobra,
I dwie osoby głosują, niesamowite.
Ja ostatnio miałem 4 głosy.
Jeden killer i Angela, jeden killer i Angela.
Angela Egze.
No na pewno, bo ja nic nie zrobiłem w tej rundzie.
Albo Jester. Jedno z dwóch, więc nie wołtujcie.
Oczywiście, że zwierzaka, ale nikt nawet nie zauważył, że zwierzaka nie ma. Idę naprawić światło, mimo że nie ma światła wyłączonego. Szczerze, możemy tu chwilę przychillować. Mam zajebistą rolę, bo mogę się stawać tymczasowo niewidzialny. Czyli mogę na przykład zabić na światłach i będzie, że lover zginął czy coś, no nie? Cześć! Nie zabijaj mnie. Boże, jak jest szeryfem, to jest lipa.
Thanks.
I'm glad you came along.
Ty, przy Angeli mogę robić fragi, takiej nikt nie uwierzy, że to ja. To jest hit. O kur... ktoś zabija oprócz mnie. Neutral!
O
Witam.
No i
Co się wydarzyło? Smer zgłosił ciało i nie żyje.
No.
O kurwa!
No.
Jak to się wydarzyło? Tak się da?
Był... Okej, Lover był. Teraz był Lover i on mógł mieć Lowa na przykład na Rudej, bądź na odwrót. Nie, on musiał być na Rudej.
Nie.
A nie, gra.
Ale tam XN na starcie padło 3 kile.
Okej, to już w ogóle jest nielogiczne, nie czaję.
Za szybkie Wtedy musieli być.
No to chyba...
Chyba jest skipa.
Skip?
To chyba skip, bo
Ja Ewronie proponuję.
Chyba jest
Okej.
No to ja normalny skip daję.
Oj, chyba Wowik dzisiaj będzie grany. Jezus!
A, nie można dać na neutralny.
Troj.
O! A się odjebało. I Exi się śmiał. I Exi się śmiał. Czyli jest swaperem. Czyli jest swaperem. A jestem słuperem. S? Dobra, jeżeli jest jakiś jeden neutral, który mnie bije, znaczy mnie bije, pomaga mi z lobby, to jego nie mogę zabić. Muszę grać też na czas, niestety.
Ej,
A,
jakby gdyby nie zbugowana gra, to byśmy zreportowali
Jak coś?
Obrzydliwe.
Detektyw chyba, tak.
Przepraszam.
Okej. Mogę sprawdzać, czy ktoś zabił w tej rundzie. To jest dosyć specyficzne, no nie jest tak mocne jak Seer, ale mogę sprawdzić, czy ktoś kogoś zamordował w tej rundzie, nie? Więc jak zobaczę jakiegoś fraga...
Przed chwilą, dosłownie 5 sekund temu.
Nie, nie, nie. On się odbił. On się odbił od kogoś, byłam tam ja, byłeś tam ty, no.
Pewnie od Ewrona się odbił.
Mam pytanie, czy to mógł być szeryf
Jak... Stop!
Nie, nie.
Jak że chciał znowu zrobić coś na Kamilu.
Tak, tak, bardzo możliwe.
No,
No, po prostu się odbił.
No niestety. Jak widzę, że zwierzak za mną idzie, a jestem weteranem, to sobie klikam shielda i znowu żegnamy kolegę. Ale pewnie się napatoczyłem, nie? Jest tak jest. Jest tak jest.
Ej, moment, moment, nie głosujcie, nie głosujcie!
No.
Jesteś weteranem, Ewron?
No Nie jest, ale nie może sklejmować roli.
Bejtowałem killera.
6 IQ, no.
Nie, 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 nie. Jest pytanie, bo coś mi świeciło. No. Tyle ci powiem.
Co ci świeciło? To, że zwierzak się
Nie, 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 nie. Jeżeli na... Dobra.
Ja mam podejrzenie, kto zwierzaka. Ale nie będę mówił, że to XN nie?
Nie ja, bo ja jestem, powiem tak, bardzo miły.
To chyba XN czat, bo ja widziałem jego na ciele.
Po tym, jak go zamordowałeś z zimną krwią.
Blacha znowu nic nie mówi.
Ty masz
mikrofon, ty masz mnie zmutowanego, Troj, czy co? Czy ja cię muszę przeprosić.
Tarczę mam! Mam tarczę! No nie gadaj. Dziękuję. Nie, nie mam tarczy.
Ja mam podświetlenie. Tom, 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 tom. Tararam. Pum, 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 pum. Parararara, pum, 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 pum. Pararam. Kurde, dziwna rola, bo technicznie wiadomo, że jeszcze chyba nikt nie zabił, no nie? Angela by nie zajęła. Idę sprawdzić losową osobę tutaj. Smurf. Zielony. On nie zabił. W tej rundzie. Nie ma zakrwawionych rąk. I teraz mam bardzo krótki cooldown, więc mogę tak chodzić. XN z Venta wyszedł. Troy jest clear. Neuracht. Zaraz go sprawdzimy. Neuracht nie. Exi. No ta szmata. Patrz, skąd on idzie. To ciekawe.
3 kile poleciały. Ja pierdzielę, jestem jasno widzę, ogarniacie?
Ja to widziałam na kamerach.
Dobrze. Widziałaś, gdzie, co widziałaś? Które widziałaś, Angela?
No to wasze.
To tam trójeczka była taka?
Tak.
Ja też to widziałem, bo nie zniknęło mi jeszcze, jak się chowałem za róg.
Co się wydarzyło?
Mianowicie...
A pochwalcie się, co znaleźliście. Jezu, ja się zastanawiam, już nie mogę się doczekać.
Ja?
Mów,
A, fajnie, Blaszka. No, mianowicie Troy zarąbał Exiego.
Tak.
Na moich oczach i dosłownie obok był ewron przybieg, który chyba chciał posprzątać ciało, ale nie zdążył.
Nie, to tak do końca tak chyba nie wyglądało.
Nie.
Dobra.
Nie daje głowy, ale Troy na pewno.
Na pewno Troy zarąbał.
Ja miałbym Neuracht, szansę na reakcję. Żeby zrobić double killa. Tam była pauza.
To jest Angelka.
Ale czemu reporta nie zrobiłeś?
To jest Angelka, czemu?
Ponieważ Bo Troy w tak obvious sposób, bo
Bo widziałem na kamerach.
ogólnie wychodzę z dekontaminacji.
Już ci Neuracht mówię. Już ci Neuracht mówię, już ci Neuracht mówię.
A którędy wychodzisz z dekontaminacji?
Bo Troy zrobił tak obvious fraga, że myślałem, że to Morphling.
Idę lewą rurą.
No słucham, słucham. Możliwe, że nikt go nie zabił.
Lewą rurą
W którą stronę?
No w lewą stronę.
Dobra, wywalcie Troja, to po pierwsze.
To strojem ma sens o tyle, że ktoś wchodził przede mną do dekontaminacji.
Bo próbuje mnie mówię, że był na kamerach.
Byłem na kamerach i pobiegłem na dół, bo widziałem fraga.
Nie byłeś tentacem na kamerach.
Byłem.
Go w Troja, go w Troja.
Byłem na kamerach.
Troy jest w dekontaminacji.
Mi się wydaje, że...
To jest tak, Troy jest
killerem.
Uwaga! Troy jest killerem! Troy jest killerem!
Angelka jest Nie, Angelka jest killerem!
Ewron jest jesterem! Czemu jest killerem, bo zabił na moich oczach?
Ktoś musiał być za mnie przemieniony.
Ja widziałem Angelkę!
Ja z dekontaminacji
Chyba z Wenta wyszedł, ale nie wiem.
Moderacja rozmowy, uwaga, uwaga, moderujemy rozmowę.
Nie no, to jest obvious, Troy Troj za...
mówi teraz
Dlaczego mnie Ewron nie claimuje, że byłem na kamerkach?
Czemu Troj, jak tam nie było?
Dekontaminacji, no nie ma mnie.
Stałeś
Ja byłem na kamerkach.
Przysięgasz na szachy, że to ona?
Przysięgam na szachy, że Angelka.
Dobra.
Przysięgam na Diablo, moją postać, że Troj
szachy
Jest poważnie.
Czy wy
Are you dumb?
Nie, wy naprawdę
Troj zabija na oczach ten paki! No nie mogę.
To nie był Troj, bo był w dekontaminacji ze mną!
Idiota, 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 jeden z drugim.
Jednak dziękuję za ten koncert. Tego brakowało mi w życiu.
Thanks. I'm glad you came along.
Blushi.
Obudźmy się, obudźmy się, otwórzmy oczy, otwórzmy oczy.
chcę robić.
Wolt Angelka, racja. Możemy się zreflektować.
Vote Troy.
Zabija Troj na oczach moich, Neurachta i Angela to widzi.
Ale Troj był przy mnie!
No to jesteś razem
mnie to Norf. Teraz tak, i teraz posłuchaj, matematyka.
Angela zabiła na
Jak Troj był przede mną w dekontaminacji?
Cicho. XN Tentacion, fact check robię. Blaszka w blachę, on nie istnieje w tej grze. Tentacion wychodzi z Wenta.
Istnieje, fajnie.
Troj zabija na oczach moich Neurachta i Angeli. Ale Troj jest też przy Norfie. Ale ponieważ Norf jest jednym świadkiem jednej sytuacji, a my jesteśmy we trójkę świadkami innej sytuacji.
Mógł być morflingiem przecież!
Norf jest kumplem Troja, niemniej jednak ja, Norf i Angela nie możemy być
Nie zdążyłby, nie zdążyłby, stary.
Nie, nie ma kolegów!
kumplami jednej osoby.
Ja nie mam kolegów, stary!
Nie może.
Ewron, czemu ty mówisz?
Nie może. Bo wyszedłeś z Wenta, bo wyszedłeś z Wenta, rozumiesz?
ją na Wyszedłem z Wenta.
Wyszedłem z dekontaminacji, ktoś był
Nie, ja widziałem fraga.
Jak szczur. Przysięgam, jak ty przysięgasz na szachy, to ja przysięgam na moją postać w Diablo.
Przysięgam na szachy.
I
Ma opcji.
Przecież ty grasz Diablo od 3 dni!
Troj. No i pozdro. Nie będę.
Dobra, okej, możecie.
Vote Troj.
Uwaga, uwaga, uwaga. Pamiętajcie, jeżeli zostanę wywołtowany, żeby odwalić Angelkę, bo ona zabiła na kamerce, widziałem.
Vote Troj.
Mi się
No nie mogę.
Troj, dziękuję.
wydaje, że XN za mało w to gra, żeby tak kłamać, dobrze.
Boję się, że
kłamę, prawdę
On nie kłamie, tylko został przyłapany.
ktoś tu jest jesterem.
Teraz mówisz, że się napierdalać na Troja, który był przy mnie!
On ma eksę na mnie!
Ewron jest jesterem.
Albo jest inżynierem.
Ewron jest jesterem.
Ale jak był inżynierem, to by powiedział.
Ma eksę na mnie!
Nie mam na ciebie eksę.
Blaszka, zagłosuj na Troja. Szef prosi.
Na Troja?
Tak.
Blaszka, zagłosuj na Angelkę. Ona zabiła w komsa.
Blaszka na Troja.
Bo ja nie słyszę nikogo, możecie...
Głosuj na Angelę,
Blaszka, szef prosi na Troja. Proszę bardzo.
Głosuj na Blachę.
Angelę.
Blaszka,
Ale Jezu, ale powiedzcie
Angelę dawaj.
Blacha jest killerem z Trojem.
po kolei. Jakoś, dajcie mi jakiś
Blaszka daje ci argument, szef prosi.
No, oni są Troja, jak Troj był w miejscu ze
A
Argumentem jest
mną.
Norf jest jego kumplem.
Nie mógł zabić.
Dosłownie.
Ja no mutuję się, idę głosem serca.
Blaszka? Troj.
Ja
Nie ma.
Blacha, Troj.
Co się dzieje?
Znajdę ci dziewczynę.
Sobie, Norf, to mój kolega.
Już się zmutował, więc możesz gadać z kolegą.
Przypominam, że Angelka zabiła na moich oczach, poszedłem...
I nie poniosło konsekwencji.
Przestań mi życie utrudniać.
Nie poniosła
Ty, dobra, to on idzie z tym głosem serca i co odpieprza?
XN jest inżynierem, debile, debile za... No nie dyskutujemy, jak głosy są jeden do jednego te same.
Dobra.
Banda.
Trzy osoby.
Debili.
Naprawdę niepoważni.
I teraz zginę od Troja. W tej rundzie ginę od Troja, ale wszyscy to wiemy. Inżynier naprawił światło. Debil i debil. Dwóch debili.
No co zaś?
Norf za strojem już którąś rundę. Mimo, że...
Dobra, na Troja głosujemy, na Troja, na Troja!
Głosujemy na Troja!
Troj, dobra, ja się zająłem na
Jeżeli jeszcze raz będzie jeden głos na Tentacjona, 3 na Angelę i 3 na Troja, to jest Ariel z Poniata robiony. Proszę bardzo.
Sekundeczka.
Nic, zero dyskusji, zero dyskusji, zero dyskusji, zero dyskusji.
Dobra.
Ej, mam
się temu.
No daj, no.
Nie, teraz przez minutę Tentacion będzie mówił, że Angela zabiła, ja powiem, że Troj zabił. No powie, że był w labie i Proszę, mów.
Ale daj powiedzieć.
I'm glad you came along.
No.
To Angela.
No i widzisz. No, proszę bardzo.
Nie wiem, dlaczego Ewron odgrywa Jestera. Nie mogę być inżynierem. Inżynier wie, że to nie może być ja inżynierem. Nie jestem inżynierem, ale nie powiem, kim jestem. Wiem, że
Kto jest inżynierem?
Inżynierem, to jak skoczyłeś do Wenta?
Nie byłem w Wencie i to jest twoja obrona, bo widziałem cię na kamerce, więc łatwo na mnie zwalać.
Że byłeś w Wencie!
No, ale gra Jestera gada wszystko, co głupoty gada.
No dobra, powiem tak, najwyżej zginę, ja jestem inżynierem, nie Xen.
Po co się kłócić, jak wiadomo, że to Troj?
Nie jesteś inżynierem, jak wiadomo, że Troj.
Ja jestem inżynierem.
Tentacion ma trzy role, on odpalił ulta, bo ma Executionera na Angelę, jest inżynierem i jesterem. On jest trzema rolami. Executioner na Angelę, Jester i inżynier. Role się wytrafiły.
Okej, dlaczego skoro nie mam egze, jestem inżynierem rzekomym, to cały czas chcę wywołać Angelkę.
Ja jestem inżynierem.
Norf jest killerem razem z Trojem.
Nie, Angelka jest killerem razem z Trojem. Jestem mizoginem,
42.
Angelę!
Troj, zawołtuj na siebie, błagam.
Ja already voted.
Dobra.
No to Angelka przekonaj, dlaczego to mam być ja, skoro stałem nad ciałem i widziałem cię na kamerkach.
Widzieliście, byłam na kamerach i widziałam
Ogólnie.
Jestem weteranem.
Ale nie Ewron widział, to on...
Nie wytrzymał
A mówiłem! I słuchać mnie! Słuchać mnie!
No i co teraz?
No i teraz Angelka i Gigi i go next.
Ale nie! Nie,
Dobra, ja się nie muszę bronić, prawda wybroni się sama. Prawda wybroni się sama. Prawda wybroni się sama. W imię ojca i syna.
Powiedział, że jest weteranem, on mógł
Norf jest killerem, głosujcie na Norfa, głosujcie na Norfa, zagłosujmy wszyscy na Norfa. Na Norfa.
Angelka.
No i git, nie ma problemu.
Nie, no nie, no wy macie zamiast mózgu gówno.
Prawda wybroni się sama.
Czemu ktoś głosuje na Neurachta w ogóle?
Neuracht sam się pewnie wygłosował, już nie chcę tego słuchać.
Zdejmował weterana i się wy dalej mówicie, że Troj to był.
Norf jest killerem.
Jak
Runda. Runda.
Że nie myślicie troszeczkę, mogliście zagłosować tak samo, bo bardzo bym chciał zobaczyć
Mnie to uszy bolą, a nie myślenie, wiesz?
Runda. Czat, ja serio zrobię Ariela z Poniata, jak Troj nie no bo to widziałem.
Jeszcze nic nie mówi, a Norf go broni. Bo jest debilem.
Thanks. I'm glad you came along.
Idę se taski zrobić. Szczerze nie idę tasków zrobić. Idę sobie sprawdzić czyjeś ręce. Dobrze mi Jadzionek, Angelka. Albo ten XN. XN nie za... Angelka. Patrz. Okej. Może broni dlatego, że go faktycznie widział? To jest też możliwe. Nie. Norf. Jak on wygląda, powiedz mi? Jak on wygląda? Okej, Norf jest inżynierem. To faktycznie. Albo Xen. Angelka. Tu nikt nie zabija, bracie. Tu nikt nie zabija. Idę se taski zrobić. Na, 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 na. Neuracht zabija, bo Neurachta już dawno nie widziałem. Pozdrawiam was serdecznie wszystkich na czacie. Blaszka? Blaszka safe, ale nie wiem, czy ja czasem nie miskliknąłem w Norfa. Pum, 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 pum. Nie zrobił mi się ten task.
Jestem Kung Fu Panda Ninja Motherfucker! Angela zabija blachę, wyskoczyłem z wenta jako fungineer, bo wskoczyłem przy Ewronie i Neurachcie, wyskoczyłem górą, z***ła blachę i uciekła do reaktora. Pozdro 600! Pozdro 600!
Nie mam... A co?
Jestem inżynierem, byłem...
Nie, to nie był self-report Norfa.
Nie był self-report Norfa, jestem inżynierem, co claimowałem w poprzedniej rundzie. Byłem z Ewronem i z kimś na dole, plus była z nami Angelka. Angelka pobiegła do góry, ja wskoczyłem na bezczela totalnego przy Ewronie na drzewku i wyskoczyłem do góry wentem na kamzach, znaczy na kamerach. Na kamerach, jak odpalił się reaktor, była Angela i był Blacha, i ona
ja byłam na reaktorze, ale
Pytanie.
blachę na moich oczach. Pozdrawiam. Trzecią rundę walimy w Angelę.
Mam pytanie.
Mówiłem, że Troy nie jest killerem i nie był weteranem i się zabił sam.
Pytanie.
Co Ewron powie, no?
XN Tentacion. Jaką masz rolę? Powiedz, jaką masz rolę. Opowiedz o swojej roli.
No dobra. Jestem inżynierem i teraz nie chciałem tego claimować, bo wiedziałem, że jeszcze będzie próba strzału.
Ja bardzo, a czy Blacha przypadkiem nie był na dole?
W tej sytuacji...
Tego się nie spodziewałem.
Był na górze.
Teraz to już nie wiem.
Był na górze Blacha.
Dobra, chciałem wywotować Angelkę, bo wydawało mi się, że ją widziałem na kamerkach, ale to był Norf. Teraz widziałem, biegłem od dołu i uwaga, minąłem się z Blaszką.
Ale ty jesteś głupi, ten cały mecz się bronię, debilu.
A gdzie biegłeś? Norf, daj mu dokończyć. Skąd biegłeś, Tentacjon?
Od dołu, od dołu do ciała.
Ufam Norfowi, faktycznie chamsko wbił do wenta. Albo jest 10 milionów IQ, albo nie jest.
Tam, gdzie się kręci tą wodę, nie znam mapy na pamięć, poczekaj, od Weaponsów.
Dobra, XN musi być jesterem, bo to już jest trolling, on co rundę ma inną rolę.
Mówię, że na jego oczach.
Dobra, ten jest Jasperem, jest
jego oczach,
Dupę, dobra.
Jasper,
Ej, dobra, uwaga, jestem Jesterem. Jestem Jesterem, okej, jestem Jesterem.
Angela zabiła.
Uwaga, to jest Angelika, serio, widziałem ją w pierwszej rundzie. No, jako Jasper nie wygram.
Mówię od początku wam, nikt mnie nie słucha.
To jest Angelka.
Na tunel, ja w tunelu byłem i widziałem tego killa.
To jest Angelka. To jest Angelka. To jest Angelka.
To jest Angela.
To jest Angelka, jestem Jesterem.
Angela.
Angela, Angela, Angela.
Angela. To jest Angela. I pozdro 600
Ja
Ja wy jesteście
Ja nie... North nie żyjesz.
Wow, Dawid Jasper, mogę
was. A to on musi być jesterem, on sam na siebie oddał głos. Powiedział, że to jest Angelka, ale nie zagłosował na Angelkę.
tak, No.
Ja
O!
To Ewron.
To Ewron. Uspokój się, zwierzak.
Co?
<laughs> Vote must be zwierzak. Czy ktoś pójdzie na lewą, abyśmy mogli wygrać? Dobra. Do guzika, widzowie. Ucieczka. O kurwa. O! Angela kogoś za go. O! Porozmawiajmy.
Dobrze. Finalnie wiemy, jak wyglądają role. Angela Killer.
W ogóle nie.
Dobra. Kto ma głośnik?
Nie wiem.
Ewron, głosujemy na Angelę. Tentacjon będzie na siebie głosował oczywiście.
Powiedziała, nie wiem. <laughs> Przecież jest ikonka, kurwa. Dobra, Angela.
Dobra, Angela.
Nie skończy.
Czy ty, Angela...
No. Nie,
Bo Tentacjon będzie głosował na siebie, Angela będzie głosował Angela będzie głosowała na Tentacjona.
Tentacjon jest... Dobra, Okej.
Angela, możemy to wygrać. Zabij na moich oczach, zgłoszę i wywotujemy drugą osobę, obiecuję.
Ja A, dobra, Ewron od nich.
I'm glad you came along.
To kolabo.
Ewron blind.
Debil, no ku... Ja już nawet guzika nie mam. To ja sobie mogę stać awk. Idę sobie taski zrobić. Patrz. Tentacjon. Posłuchaj mnie.
Ewron.
Posłuchaj mnie.
Proszę cię.
To Ewron.
Nie wygrasz. Możesz tylko przegrać.
Gramy razem.
Czy taki ruch w szachach się nazywa samurajski? Bo to chyba w tym momencie. Słuchaj, możemy zrobić tak. Możemy głosować cały czas.
Tymczasem wygramy to razem.
Możemy cały czas, ale daj mi, nie głosuj proszę, dam ci ofertę, okej? Dam ci ofertę, okej? Możemy Zrobić tak, że się będziemy kłócić i finalnie nikt nie zostanie wygłosowany i Angela nas zabije i wygra, no nie? Okej, okej. Albo zabijemy Angelę i ja ci giftuję 5 subów.
Nie bądź sprzedajny.
Ale to nie używam argumentu kasy, bo i tak
przebijam 10,
każdy wie, kto kim jest.
Głosuj na Ewrona!
Ja jestem crewmate'em, Tentacion jest jesterem, Angela jest killerem.
Nie sprzedaj się, głosuj na Ewrona.
Jak dziecko przy rozwodzie teraz, nie?
To jest kwestia honoru, kto wygra. Nie wygracie oboje. Nie wygracie oboje.
Dawaj.
Ja nie mogę zagłosować na ciebie, bo przegram, ale mogę zagłosować na Angelę i wygram. Ty nie wygrasz, bo jeżeli zagłosujemy wszyscy na siebie, to Angela ciebie zabije i jest RIP.
Masz rolę neutralną. Musisz zrobić tak, żeby nie wygrał crewmate.
Ty musiałbyś przekonać nas obu, żeby zagłosować na ciebie, to jest jedyny sposób na wygraną.
Mówi.
Proszę bardzo.
No.
W tej sytuacji chciałem powiedzieć, że Ewron używa nieczystej rozgrywki, chciał mnie przekupić.
Dziękuję.
Dlatego uważam, że powinienem wygrać ja.
Okej.
To wołtujemy Ewrona.
Wywołtujemy mnie i można powiedzieć, że też wygrałaś, bo jesteś zła.
Dobra, mi pasuje.
To jest żart? Ja głosuję na Angelę, na Killera. Proszę bardzo.
Ja zagłosowałem zgodnie z głosem serca.
I widzicie, widzowie, i to jest sytuacja, w której ja jestem jak zawsze.
Taski, taski.
Bez kitu. Jeszcze taski.
Jakby Blaszka nie awczył, no, To byśmy zrobili dawno, nie?
Blaszka, taski.
Dobra, mam ostatniego questa, pato.
I Neurach też jakby nie awczył, to też byśmy zrobili.
No a co miałem od... Zabiliby mnie.
Taski robić miałeś.
Runda. Może zdążę, widzowie. Imagine, że zdążę zrobić taski. Jak pójdę do reaktora, to on zabije mnie na reaktorze. 36. O kurwa, nie zdążę. XD.
No i kto tasków nie zrobił?
Dziękuję.
Ja zrobiłem wszystkie.
Dziękuję.
Najlepsze jest to, że jakby Ewron robił taski, to by wygrał, nie?